Witajcie na kanale Król Wynalazków. Dzisiaj mam ochotę stworzyć coś, co pomoże wystrzelić mi te małe piłki. Na początek weźmy puszkę chipsów, które zjadłem na śniadanie. Przy pomocy ostrego noża usuniemy podstawkę. Jeśli posiadasz małą piłkę, będzie nieco łatwiej. Teraz możemy przez nią widzieć. Nożyczkami zrób małe nacięcia na jednym końcu i zagnij je tak jak na ekranie. Przypomina mi to nieco rakietę kosmiczną. Te chipsy są tak dobre, że potrzebujemy jeszcze jednej puszki. Weź ponownie zagiętą puszkę i nałóż klej na zagięte części. Po kilka kropel na każdą z osobna. Umieść puszkę do części z klejem, co utworzy jedną długą tubę. Nie zapomnij dokładnie wytrzeć pozostałości brudu przy pomocy mydła i papieru. Wzmocnij jeszcze połączenie obu puszek odrobiną mocnej taśmy. To zapewni trwałość i piłeczka nie wypadnie ze złej strony. Nie chcemy nikomu zrujnować wakacji przez atakowanie ich piłkami. Z tak przygotowaną wielką tubą z Pringlesów potrzebujemy teraz pompki do balonów, takiej jakiej używają klauny podczas imprez. I trochę czystego węża, który możesz kupić w sklepie z narzędziami. Utnij kawałek węża i połącz go z wylotem powietrza w naszej pompce. Czas użyć tego skomplikowanego narzędzia. Przy użyciu wkrętarki zrób dziurę rozmiaru węża w jednej puszce. I podłącz do powietrza. Dodaj też trochę kleju, żeby uszczelnić wąż i w razie czego zakleić też ewentualne dziury. Następnie przyklej pompkę do drugiej tuby przy pomocy gorącego kleju i również oklej taśmą. W ten sposób możemy pompować powietrze i przy okazji ćwiczyć nasze ramiona. Nieco ponad pierwszą dziurą zrób kolejną. Będzie to służyło połączeniu tej długiej zapalniczki. Zabezpieczmy ją klejem. Całość będzie służyła jako zapalnik. Uważaj na wysokość ognia, nie chcemy rozpalić naszego wynalazku za pierwszą próbą. Potrzebujemy trochę małych balonów. Teraz jak o tym myślę, w przyszłości możemy użyć tej wyrzutni piłeczek jako wyrzutni konfetti. Jeśli ktokolwiek robił test, dajcie znać jak wyszło w komentarzu. Napompuj jeden balon gazem. Czy wdychaliście kiedyś hel? Jeśli chcesz, możesz oznaczyć te przedmioty markerem, żeby uniknąć pomyłki. To właśnie wyrzuci piłeczki z całą mocą.
Teraz, niczym prywatny detektyw, rozejrzyj się za pudełkiem zapałek. Pamiętajcie o bezpieczeństwie. Dobry detektyw zawsze nosi ze sobą lupę, ale super detektyw zawsze nosi dwie. Ta rolka papieru toaletowego, szkło powiększające i zapałki. Sklej wszystko ze sobą w takiej kolejności jak na ekranie. Tworzenie tego przypomina mi czasy szkolne, gdy razem z kolegami musieliśmy zrobić mikroskop na lekcję biologii. Mogliśmy podążać według wytycznych nauczyciela albo eksperymentować po swojemu za dodatkowe punkty. W skrócie, wygraliśmy nagrodę na najbardziej kreatywny mikroskop. Zbudowaliśmy go używając szkła powiększającego i komórki. Gdyby tylko nauczyciel wiedział, że zbudowaliśmy go przypadkiem 2 godziny przed lekcjami. Dajcie znać w komentarzu, czy dla was również mamy taki zbudować. Po tych krótkich wspomnieniach z lat młodości możemy dodać ostatnie szlify do naszego teleskopu. Utnij zapałki w ten sposób. Muszą pasować do rozmiaru lupy. Całość sklej tak jak widzisz. Nie potrzebujemy już więcej zapałek w tym wynalazku. Weź słomkę i zaznacz dwa 2-centymetrowe kawałki używając linijki. Utnij je nożyczkami i nałóż nieco kleju. To będzie podpórka dla naszego teleskopu. Bardzo profesjonalnie, nie sądzisz? Czas przyłączyć całość do wyrzutni. Nie mogę się doczekać, żeby wypróbować to cacko, ale musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Wykorzystajmy okazję i napijmy się zimnego napoju. Wiem, że się powtarzam o tej czystości z pozostałości, no ale po prostu musi być czysto. Nałóż klej na środku jajka niespodzianki i przyłącz go do górnej części puszki. To samo zrobimy z naszą piłką, ale przykleimy ją do podstawy. Zaklej to taśmą. I gotowe! Czy nie wygląda przez to szybciej? Musimy załadować naszą wyrzutnię gazem i piłką. Pamiętajcie, żeby nie używać tego wynalazku wewnątrz. Gdy już jest załadowana, po prostu odpal zapalniczkę i pocisk zostanie wystrzelony.
Sí.
Niesamowite! Wygląda jak mecz futbolu w zwolnionym tempie. Wypróbuj tego na zewnątrz, ale nie celuj w żadnych ludzi ani zwierzęta.
Wspomniałem, że możemy też tworzyć nimi dym? Potrzebujemy zakrętki. Przy pomocy markera, ale nie żółtego, zaznacz linię na piłce i wytnij. Po usunięciu górnej części weź pokrywkę i zrób dziurę na środku, używając lutownicy. Musi być odpowiedniego rozmiaru. Weź kilka zapałek. Teraz potrzebujemy tylko 4, ale nie odkładaj ich jeszcze do kuchni. Później będziemy potrzebować więcej. Połącz je klejem, tak jak widzisz na ekranie. Następnie weź knot i umieść go na górze pary zapałek, a to wszystko umieść na drugiej parze. Weź wieczko i przełóż zapałki. Weź pudełko i usuń środkową część. Pewnie już myślałeś, że znów użyjemy zapałek. Wytnij część z siarką. I zegnij ją w pół. Rozejrzyj się za jakimiś kluczami w twoim domu i weź kółeczko, które posiadają. Będzie to nasza zawleczka. Będziemy musieli przykleić siarkę do kółka klejem. Następnie przygotujmy składniki zapalające. Jak mówiłem, zapałki zawsze będą potrzebne. Utnij każdą w połowie. Swoją drogą polecam zaopatrzyć się w dużo więcej pudełek, ponieważ będą niezbędne. Odłóż je na bok. Teraz parę tiktaków. Otwórz i wyjmij kilka. I rozgnieć je na miazgę, używając młotka. Odsuń na bok i zacznij zdrapywać nieco wosku ze świeczek. Potrzebujemy sporo zdrapanego wosku, jeśli chcemy sporo dymu.
Zbierz wszystko w jeden stos, tak jak widzisz na ekranie. I dokładnie wymieszaj. Jeszcze troszkę do końca. Weź piłeczkę i wypełnij ją naszą mieszanką. Możesz użyć patyczka, aby ułatwić sobie pracę. Wsadź knot w piłkę i zabezpiecz całość klejem, tak żeby nie było wycieków. Gdy to zrobisz, nałóż naszą zawleczkę z siarką i owiń małą gumką, aby wytworzyć ciśnienie. Wszystko gotowe! Wyciągnij kółeczko, rzuć piłką i magia! Oto mała demonstracja. Ten, podobnie jak wiele innych wynalazków, jest stworzony tylko do użytku zewnętrznego i nie jesteśmy odpowiedzialni, jeśli użyjesz go wewnątrz i cały twój dom wypełni się dymem, jakby twoja mama znów przypaliła obiad. Mam nadzieję, że nie będzie musiała przyjechać straż pożarna. To były wynalazki na dziś. Wejdź na mój kanał, jeśli chcesz się dowiedzieć, jak tworzyć więcej prostych i cudownych wynalazków. Tutaj masz dwa kolejne filmy, a tu możesz zasubskrybować mój kanał. W ten sposób nie przegapisz żadnego filmu. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego poradnika i widzimy się następnym razem.